Hejka wszystkim!
Hejka.
Witamy w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będzie dużo jazdy, ale przede wszystkim serwis naszych motorów.
Zwłaszcza mojego, muszę wymienić tarczę przód, tył. Nowy płyn muszę dać hamulcowy. Kupiłem sobie taką nową osłonkę na tarczę, żeby mi się już znowu nie rozwaliła tak jak ostatnio w lesie.
Ja będę zakładać osłona dyfuzor.
I dyfuzor.
No już powiedziałam.
Powiedziałeś osłonę na dyfuzor.
A, okej. I będę jeszcze dyfuzor zakładać, bo ostatnio w motocyklach Lublin mi go naprawili.
No dobra, pokażmy, co tu się dzieje. Mamy dyfuzor Rini już naprawiony, zobaczcie sami. Nie ma wgnieceń. To jest moja osłonka. Kosztowała mnie miliony. Kosztowała 400 zł. Jestem w szoku, szczerze mówiąc, że tyle kosztowała. Nie wiedziałem, że będzie tyle kosztować, ale musiałem ją kupić, bo ostatnio właśnie rozwaliłem tarczę i nie miałem hamulca. I to byłby duży problem dla mnie. Kupiliśmy tarczę. Raz, dwa, przód i tył. O, jeszcze ślizg łańcucha, o nim nie powiedziałem. Też jest skatowany, też go wymienimy.
A co to jest?
Ślizg łańcucha. Klocki hamulcowe, oryginalne kupiliśmy. Do tyłu, nie wiem, czy trzeba będzie zmieniać, szczerze mówiąc, ale kupiłem na zapas. Szybka, podwójna, skarbik sobie wziął. Skarbika nowe rękawiczki, simeringi do dyfuzora też mamy. I to chyba wszystko z naszych zakupów, szczerze mówiąc.
Tak, myślę, że wszystko.
Dobra, przechodzimy już do warsztatu, a raczej nie, teraz idziemy myć motory.
Co więcej, jedziemy jeszcze umyć pitbike'a, który stoi w brudzie od więcej niż 2 tygodni. Nowy.
Dobra, otwieramy. To jest moja maszyna, nie jest za czysta. Jeszcze po ostatniej jeździe nie dokręciliśmy nawet kierownicy.
No, u mnie też kierownica niedokręcona. Ale mój motor ogólnie jest czysty po ostatniej jeździe, bo ja tylko na torze trialowym jeździłam. Nie mam pojęcia, jak się ściąga szybkę.
Podpowiem ci, tu masz takie coś, ciągniesz do góry i w tą stronę. O tak.
O. Okej.
No i wyciągasz szybkę teraz o tu.
Aha.
Smooth. Musisz założyć na te zęby dwa, co tam są. Widzisz tu? Tu masz jeden. Musisz to jakby nałożyć to na to.
Już jest nałożona.
No nie jest.
Aha. Okej, teraz widzę, bo wcześniej nie widziałam.
No i teraz chrupło, z drugiej strony jest.
Tak.
No i dajesz tylko w dół teraz to.
A to bardzo szybko się jeszcze zmienia tą szybkę.
No.
Isiek.
No i jest.
Fajne. Podoba mi się. Świat jest piękniejszy w nich. Wszystko jest takie pełne kolorów. Bardziej.
Dobra, jedźmy już na tę myjnię, bo...
Takie ciepłe kolory są dzięki tej szybce.
Co ty mówisz?
Wszystko jest takie ciepłe. No i teraz wam zrobię unboxing moich nowych rękawiczek. Jedna, druga.
I zakładam. SK, mój rozmiar, nie ma co gadać. Prestiż widać.
Mi się podobają.
Chciałbyś takie mieć, nie?
Tak.
Wcześniej jeździłam w ich rękawiczkach M-kach, to mi spadały z rąk.
No, git, fajne.
Ale na ciebie są dobre eski?
Czasem tak, czasem nie. Dobra, jedziemy już na myjnię?
Dobra. Tak, jedziemy już na myjnię. Jesteśmy już na myjni, myjemy fury, a dokładniej Wiktor, bo ja czekam na swoją kolej nadal. Myję furę.
To już jest umyta, odpaliła, wszystko git. Co, skarbiku? Kończysz?
Kończę, no. Właśnie, znaczy już chwilę temu wróciliśmy z myjni, Skarbik właśnie odkręca koło. Ściągnął najpierw łańcuch, ale niestety źle nam się to nagrało. Co będziesz teraz zmieniał?
Najpierw zmienię tarczę.
A później ślizg łańcucha. Tu jest skarbik.
Kluczyk tarcza.
Tu już jest ściągnięty łańcuch. Najpierw musiał ściągnąć to. Pięknie.
Chyba były na kleju przykręcone.
A będziesz później na kleju przykręcał?
Nie, bo nie ma kleju.
A no to lipa, bieda i w ogóle. Ostatnia śrubeczka.
Uwaga, boom. Widzicie, tarcza jest już wyjechana, ranty.
O no. Patrzcie, spróbuję wam to pokazać. O, widać to tutaj.
Nie mogę, bo to tarcza jest przykręcona do pudełka.
Tutaj widać. Co? O kurde.
Kurwa jest, co to jest w ogóle? Co to kurwa? Za Rumunia.
Tarcza przyklejona do pudełka. Pierwszy raz się spotykamy z takim czymś. Bo ja w ogóle się pierwszy raz spotykam w ogóle z nową tarczą, to może dlatego, ale skarbik jest zdziwiony.
Naprawdę. Jak ja mam to ściągnąć? Powiedzcie mi.
No Lipton bym powiedziała.
Nie, może to klocki mają ściągnąć.
Co o tym sądzi piernik? Spytajmy piernika. Pierniczku, co o tym sądzisz? Skarbik poszedł po nożyk, będzie czyścił nożykiem. Ta tarcza stara to jest jak pół tarczy tej nowej. Skarbik naprawdę wykorzystuje wszystko co do ostatniej.
Nie wiem, szczerze mówiąc, czy wymieniałem od nowości tę tarczę. To chyba jest oryginalna. Tak, no bo to jest taka sama jak ty masz, czyli to jest oryginalna. I to jest taka sama.
To jest taka sama, tylko trochę inna. Tu jest ślizg.
I to jeszcze jest jakaś dziwna śruba do niego.
Dlaczego ślizg też wymieniasz?
Bo już tam w sumie jeszcze mógłby być, ale już taki jest kurwa skatowany.
Też po 200 godzinach go zmieniasz?
W sumie może nie musiałem go zmieniać.
No ale stwierdzili, że go zmienisz. Jest nowy ślizg. Tak się prezentuje.
No ale zobacz w sumie, popatrz. Ile tu nie ma tego w ogóle. Może jednak trzeba było go zmienić. Skarbik tu czyści.
A nie trzeba wudekiem?
Nie mamy WDK.
A nie ma niczego do czyszczenia?
Nie, wystarczy przetrzesz. Dobra, będzie.
To ja przytaguję. Gdzie to jest?
Skarbik!
No gdzie daj mi, ja już sobie wcześniej wynalazłam. Tutaj. I tutaj. Ojej, oj. Dobra jest. Bo tu dziurka musi być dobra.
W tą pierwszą tu.
A najpierw musisz trochę wkręcić.
No wiem, no tylko właśnie nie...
O, widzisz, już wychodzi śrubka. Już możesz przestawić to.
Tak szybko się zmienia ten ślizg?
Mhm.
35 motogodzin chyba teraz mam. 34,3 dokładnie. Do tego ślizgu dali nowe śrubki, a skarbik zakręcił stare.
Ale chyba nie trzeba ich zakładać.
Schowaj je na czarną godzinę.
No i jest. Weź tam poklikaj hamulec.
Ten mi hamulec, ten mi hamulec, jak wąż. Skarbik założył spinkę.
Założyłem spinkę, koło się kręci.
Jeszcze normalnie tarcza z przodu, a później założenie mojego wydechu i założenie osłony. Od dzisiaj już będę miała osłonę na dyfuzor. Jednak taki jeden trener powiedział mi, że powinnam sobie kupić kaganiec na dyfuzor. Bo i tak go zepsuję.
Tak.
Odkręcanie i zmienianie. Ja jestem od brudnej roboty, czyli czyszczenia takiego gówniksów.
Mam klocuchy. Muszę mieć klocki. To jest pewne. Tak ją prościej ściągnąć.
Buuu.
O kur... Dobra. Teraz nam się uda założyć nowe klocki. Trzeba ten bolec wyczyścić, gdzie ja go dałem? Do przodu.
Wchodzimy już do zakładania nowych klocków.
Powiem szczerze, że zakładanie klocków z tyłu jest prostsze niż z przodu. Zdradzę wam tajemnicę. Bolec jest krzywy, dlatego tak ciężko się go wkłada.
Aha.
Ale niestety nie mam innego, więc muszę założyć ten na razie.
Na razie i na długo. Ale klocki już zmienione, więc teraz przechodzimy do zmiany tarczy.
Najgorsze jest odkręcanie chyba. Później już idzie na lajtasiku.
Jesień za oknem, proszę Państwa, jest już zimno. 8 stopni na polu jak w lodówce. Kozy się pasą, fura się pasie też.
Druga tarcza też jest tak debilnie zapakowana. A nie, to nie jest tak, to jest tylko na jakiś taki typ. O, tu ktoś już bardziej pomyślał.
I ostatnia już prosta, zakręcanie tarczy.
Zakładam nowy gadżet. Zobaczymy, jak to się uda. Założymy to. Kurde, nie wiem, jak to ma być. O, dobra. No jest.
I czy to się tak kręci?
Nie no, to będzie stało w jednym miejscu.
Aha.
Ale kurwa koń, nie ma co gadać, no nie? Dobra, dopijemy troszeczkę młoteczkiem.
Smarowanie ośki, proszę Państwa, wyczyszczonej wcześniej przeze mnie. Trzeba to zaznaczyć.
Skarbik się przydaje w robocie.
Właśnie zadzwoniłem do mechanika. Dzwoniłem w sumie do trzech, ale odebrał tylko jeden z nich.
Kto?
Maksiu, taki... Maksiu, powiedzmy, pozdrawiam Maksia. Zadzwoniłem do Maksia, bo nie wiedziałem, jak dokręcić. Znaczy, powiem, kiedyś znałem ten trik od początku do końca, jak się dokręca koło, bo trzeba jednak to... No, trzeba wiedzieć, jak to zrobić. Można dokręcić tak wszystkie śrubki, o i będzie, ale żeby wszystko było prawidłowo, no to tak. Dobra, najpierw dokręcamy te śrubki. Nie jakoś strasznie mocno. Jedna, druga. Dobra, teraz bierzemy ten klucz i dokręcamy to. Tu akurat jeszcze nic się nie wydarzy. Najciekawsze będzie dopiero później. I teraz popuszczamy te śrubki. Widziałaś? I zobacz, i teraz ta laga jest luźna, czyli jest prosta, a tak to była troszkę przekrzywiona jakby i nie pracowałyby dobrze.
Mhm.
I dopiero teraz dokręcamy to, już tak jak laga sobie luźno leży, prosto najlepiej ustawmy koło, żeby jeszcze było dla pewności. I dopiero teraz dokręcamy. Dobrze, Max mnie uratował, bo tak to bym źle dokręcił. Bo jeszcze dokręcamy, żeby było dobrze, kurwa.
Dobrze się kręci.
Ogólnie było tak, że w lesie przestał mi działać hamulec, przez to, że skrzywiłem tarczę, ale jak widzicie, zadziałałem i kupiłem sobie coś <laughs> bardzo mocnego na to, więc już nie powinno się tak stać nigdy chyba. Hamulec sykał, ta nowa tarcza, to jest coś pięknego teraz. Teraz będę robił właśnie trening w stopie.
Stopi.
Tu też wszystko działa, się kręci ładnie.
Pięknie, naprawdę. Gratulacje.
Ogólnie to nie jest koniec serwisu, jeszcze będę dziś zmieniał olej, jeszcze będę dziś naprawiał guzik, bo tutaj jak widzicie to będzie na pewno dziś.
Ja nie wiem, czy to będzie dziś.
Podczas transportu zepsuł mi się guzik, no i nie klika się.
Także Skarbikowi udało się już troszeczkę porobić przy tym motorze, jak widzieliście. I już minęło z ponad 4 godziny, odkąd ostatni raz jadłam, bo jak widzimy, to się przedłuża bardzo nasz wyjazd do lasu dzisiejszego dnia, czego i tak nie będziecie dzisiaj widzieć w tym odcinku, ale w następnym powinniście już widzieć wyjazd do lasu. Także właśnie dzieje się coś najcudowniejszego na świecie, a mianowicie jedziemy jeść, czyli to, co grubsznicy lubią najbardziej.
To nie byle gdzie.
I właśnie dojechaliśmy do cudownego miejsca, w którym będziemy jeść, a mianowicie karczma pod semaforem.
Myślę, lepiej wyglądają niż te Staurusa, no nie?
Ale nie wiem, jak wyglądają te Staurusa.
Te Staurusa były niedobre.
To powinno być dobre. Z magą. Tak się prezentuje skarbika dania. Grub cicha. I jak ci smakowało jedzonko podczas przerwy?
Powiem tak, herbatka 10 na 10, proziaki 7-8 na 10. Mówiłem, że proziaki mogą być lepsze, bo póki moja mama robi lepsze. A jeżeli chodzi o placki, to tak 5.
Jeżeli chodzi o mnie, proziaki bardzo dobre. Jadłam pierogi z kapustą i grzybami. Dobre, ale nie dałam rady zjeść wszystkich. Zostawiłam 4 z 10.
Wróciliśmy właśnie z obiadku i będziemy tak, zmieniać olej w huśce.
Piotrek, chodź, tu musisz być mój męż. Kurde, ten jest szybki, no nie?
No.
<laughs> Skarbik, ale ty nie umiesz tego zrobić, bo u mnie jest źle.
Dobra, trzymaj. Sru, tu, tu, tu.
To jest śruba, uwaga. I tu serio się to ciężko robi. Teraz dokręcasz w drugą stronę. Dalej to ciągniesz, masz to odkręcić.
A to ja bym wolała sobie z tamtej strony włożyć. Czyli bo teraz nie widzę, gdzie to jest.
Jezu, wiedziałem, że tak będzie.
A już widzę, widzę. No dobra, daj. Trzymasz motor?
Mhm. Dobra, i teraz powinnaś to zrobić palcami. Co ty szukasz?
O, skupiłam ją?
Ej, ty jesteś naprawdę jakaś, nie wiem, trendowata. Przecież kurwa tu masz tę śrubkę, odkręcałaś ją tam.
A, okej. Właśnie ja tak zapominam o tych śrubkach. Twój olej to jest gówno w porównaniu do mojego.
Uważaj, bo ci wypadła ta.
Zakręcam sobie. O tak sobie wezmę tutaj.
Dobra, wystarczy.
Czy ja nie mam tak dużo siły, jak ty masz dużo siły?
Ale tam nie trzeba tak mocno dokręcać nic.
To czemu było tak dokręcone mocno?
Nie było tak mocno dokręcone, tylko tak się zapiekło. Możesz sobie ściągnąć teraz z grzechotki. Albo palcami po prostu.
Czyścimy teraz tutaj. Nie wiem po co, ale czyścimy.
Dobra, nie wkładaj tej szmatki tak głęboko tam, bo na tej szmatce jest też syf.
Wkładam nowy filtr o w tą stronę. I pokrywkę. Tak? Biorę dwie śrubeczki, które tutaj mam. Tutaj mam dwie śrubeczki. Sobie je zakręcam. Jak coś, to w moim KTM-iku nie ma takiego filtra.
Ty jesteś takie dziecko, co wszystko psuje. No i teraz musisz powycierać tu całą ramę z oleju. No już umie. I tylko czekałem, aż to się <laughs> wydarzy. Czy teraz uda ci się nie kapnąć? No nieźle ci to poszło, nie kapłaś dzisiaj.
I teraz zakręcamy.
I huśka jest gotowa już praktycznie na jutrzejszy wyjazd.
I teraz zakładamy. W końcu doczekała się moja fura. Tak to będzie wyglądało właśnie.
Nieźle, no nie? Nawet ładnie bym powiedział.
Tak. Ta najmniejsza idzie tutaj. Tu idzie najmniejsza. Największa idzie tutaj, czyli ta. Tu idzie ta średnia, ta troszkę mniejsza i tu idzie ta troszkę większa. Tu i tu.
Kurwa, patrz jak skarbik to rozkminia. Dobre to jest, no nie? Jeszcze będziesz musiała jedną rzecz założyć przed założeniem dyfuzora.
Co?
Pamiętasz jaką? Jest to coś gumowego.
Tak, ale jak to się nazywa?
Simeringi.
Simaringi. To tutaj.
Świetnie. Nieźle, co?
No, teraz wsadź tutaj dyfuzor. O kurwa, ale tu plątanina. Teraz trzeba wszystkie połapać. Dobra, szkrabik jednak posłucha mojego radu. Szkrabuś przykręca siódemką.
Tak, jest szybciej jednak.
Nieźle to idzie, nieźle wygląda dyfuzorek teraz.
Dużo szybciej idzie, dużo szybciej. To była bardzo dobra rada, muszę przyznać.
No widzisz? Czy to jest dyfuzor Rini?
Tak.
Dobra, mamy już ostatnią opaskę.
A, z drugiej strony.
Szkrabik walczy.
Tak, to prawda.
Bo jest pokrzywione.
To nie wiem, czy ja to dam. Dobra, udało się.
Będę ci tu trzymał, no.
Teraz kręcę, mocno, mocno kręcę. Kręcę, kręcę. Tak się prezentuje założony karbonowy.
Czy to będzie ochraniać? Coś tam na pewno pomoże.
Wiem, że tak czy tak ziomek mi powiedział, żebym założyła i to, i jeszcze ten kaganiec, jeżeli chodzi o trial.
Dobra, dawaj, no. Wiesz co teraz? Teraz gumeczki.
No właśnie, gdzie one są?
Tam. Tu mamy gumeczki.
Dobra.
Będziemy zakładać je tu. O, na te rowki.
Już założyć?
No tak, no, bo to przecież trzeba przedzałożyć.
A po co w ogóle się zakłada takie gumeczki?
Żeby uszczelnić wydech.
Zakładamy gumeczki na rowki.
Możesz w sumie najpierw założyć pierwszą, a później druga ci już łatwo wejdzie.
Nie, jednak założyłam drugą najpierw. Okej, to było jednak hop siup.
Okej, przechodzimy do montażu dyfuzora.
To pewnie idzie jakoś tak? Nie.
Powiedz mi, gdzie masz przy kolanku mufę? Odwróć to kolanko! Mufą do ciebie ma być! Nie kręć nim, kurwa, tylko mufą do ciebie!
Odwróć, że kurwa 180 stopni.
A, dobra, tak. Tak.
No w sumie najpierw tę rurę wyceluj tam u góry.
Tak. Tak.
No w sumie najpierw tę rurę wyceluj tam u góry. A resztę to już ci w sumie sama wskoczy.
Czyli jeszcze więcej rury włożyć. Dobra, rura jest już włożona mocno już. Ale chyba musi być mocniej.
Tam skarbiku chyba jest coś nie tak.
Już wiem, co zrobiłam źle. Muszę nacelować na...
Teraz to już dopychasz to do góry.
To może pójdę sobie z drugiej strony.
Dobra, złap może najpierw te sprężynki już.
Okej, patrz.
Wow. Złapałaś?
No.
No, złap sobie teraz drugą. Dobra, nie tak, tak z wyczuciem.
Udało się. Znaczy się zrobiliśmy to. Że ja tu widzę, że myślę, że nie dałoby się tego jeszcze bardziej tam włożyć?
Nie, bo tak samo było ostatnio.
Dobra, wychodzi na to, że chyba nam coś nie wyszło, bo teraz nie da się odpalić motoru.
Przed chwilą działo.
No działał przez chwileczkę, aż przestał działać. Bestia powraca na podnóżek. Zobaczymy, jak będzie. No ogólnie to, co tutaj się dzieje, to jest coś strasznego. Motor nie odpala. Nie wiemy dlaczego.
No chuja, nie ma iskry. Nie wiem, czy tu nie jest w chuj oleju po prostu.
Co teraz będzie działało?
Nie wiem, nie obiecuję, ale...
Ale wiemy już, że zaolejowało wcześniej świecę i nie było iskry.
Tak.
I teraz już została wyczyszczona świeca. Skarbik składa motor jeszcze raz. I zaraz się dowiemy, czy będzie działało. Otwieram drzwi, żeby nas nie zagazować. I co teraz nie będzie działa?
Nie wiem, no zobaczymy, no.
Dobra, kradnie mi motor. Co na drugą?
Już chyba znowu się zalał olejem.
Geniusz. Chyba mu się udało naprawić motor.
Co działa?
Naprawiłeś?
Tak.
Jak ci to udało?
Po prostu trzeba było przepalić ten olej, który tam jest, ale i tak w sumie to nie jest dobre. No bo zobacz, jak wydech jest zajebany olejem. Znaczy nie tak w sumie strasznie. Tak troszkę.
No jest tak samo, jakby może już się zrobiło, czy nie?
No, ale zdecydowanie tam za dużo oleju podało, nie wiem czemu.
No dobra, teraz odpali?
No.
Całe szczęście. Udało się chociaż tyle zrobić. Pięknie to wygląda wszystko, muszę wam powiedzieć. Pozwolę sobie założyć to przynajmniej. No i tak to właśnie wygląda. Kończymy cały dzień w warsztacie.
Mój Menako dzwoni, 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 dzwoni. Teraz jesteśmy w punkcie już praktycznie końca. Już przygotowałem sobie motor, rozebrałem. Już to nie nagrywaliśmy, bo to już by za długo nam zajęło. Wyłącznik mam przygotowany, nie wiem, czy będzie działał, zaraz się okaże. Nie wiem, czy będzie działał. Tu chyba ma iść. To chyba...
A jak wcześniejszy wyglądał? Ten wygląda jakoś chińsko, jak kupili w pitbike'u.
Tak wyglądał.
No.
Ale ten jest lepszy. I nie jest chiński, tylko oryginalny.
Serio?
No. Kurde, oby działało.
To ma iść do masy, która jest o tam. Widzicie tą śrubeczkę? To jest masa. Ją teraz trzeba odkręcić, to tam dać i zakręcić.
Ty, to jest chyba jakaś mniejsza śrubka. Czyli sprawdzić, czy odpala. O, teraz jest. Kabelek tu jest niby podłączony tak jak ma być. Tam jest masa. Działa.
Działa.
Jak w pitbike'u.
Cool. Czyli udało nam się dzisiaj odhaczyć wszystkie możliwe punkty. Więc już koniec filmu na dzisiaj. Siedzieliśmy dzisiaj w warsztacie jakieś 8 godzin i jest już ciemno, więc nie pojeździliśmy dzisiaj. Ale jutro będziemy jeździć. Dzisiaj już przygotowaliśmy motory na zero i jutro i pojutrze czekają na nas grube treningi, które zobaczycie w kolejnych odcinkach. A wy pamiętajcie o tym, żeby dawać łapki w górę, komentarz pod spodem, piszcie, czy wam się podobał film i co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach. Przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał, dawajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A my się już z wami żegnamy. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemka.